No to kochana, wracamy po przerwie. Witamy serdecznie naszych słuchaczy, widzów z takim, no właściwie ja witam zawsze radością. Co by nie było, to ja mam tą wewnętrzną radość i chcę tak jeszcze może ciąg dalszy pociągnąć o tym odchodzeniu, bo tak mam taki mały jakiś niedosyt, chociaż króciutko, <clears throat> bo odchodzenie ma być radosne. Ja, ja zadecydowałam, że ma być odchodzenie w sali, ma być zespół, ma być tańce, śpiewy i radowanie się. Radowanie mojego odejścia. No, już odeszła. Już nam nie będzie dawać dobrych rad. <laughs> Jesteśmy od niej wolni, dajemy jej sto procent wolności. Tak to ma być. <laughs> Tak. Także ym, oczywiście mistrz ceremonii, który może tam troszeczkę podsumować to życie, bo ja, jeśli już idę na jakieś pożegnanie, bardzo lubię, jeśli to jest mistrz ceremonii i, i tak od rodziny zależy, jakie podsunie kawałki, tak, co on tam ma mówić, bo z palca nie wyssa, nie, sobie nie, nie wiesz. Chociaż czasami też koloryzują. Mistrz ceremonii to jest no, klub programu, bym powiedziała. No, moi, moim jest takim w testamencie, żeby mnie spalono, ale po trzech dniach, nie wcześniej, bo to jest istotne, i żeby były prochy rozrzucone na wody, na ziemię, wolność, bo ciało fizyczne należy do Matki Ziemi.
Tak, ja to...
Stworzone jest z żywiołów i tam powinno wrócić i być wolne. I wiesz co, to jest mój na dzisiaj taki testament. Nie chcę, żeby nikt tam na tablicy widział i skupiał uwagę i ściągał na mnie. Natomiast jest dla szamana, który jest sto procent w sobie, w tej sile podróżowania czasów, dla niego nie ma znaczenia, co zrobią z jego ciałem.
Rozumiesz? To jest ta, ta, ta różnica.
Różnica.
Tak, to jest dla niego różnica. On sto procent odcina się do cie-, od ciała, jak od starego płaszcza. Wyrzuca płaszcz na śmietnik i już o tym nie myślimy.
No bo to ciało jest płaszczem.
Tak, to jest płaszcz. Jak na noc zdejmujemy wszystkie ciuchy, idziemy spać, czy ty przez sen myślisz o swoich ciuchach? Że one tam leżą?
No nie.
Nie. I tak ma być odejście. I przez to przygotowywanie się, bo jak wchodzimy w pamięć, co przeszkadza teraz radować się życiem, to widzimy sceny, kiedy było ranienie siebie. I pewnie po wychodzeniu zobaczymy te wcielenia, kiedyśmy się ranili, kiedy daliśmy się ranić lub raniliśmy innych w różny sposób. Teraz to, to wiesz, kiedyś to było takie bardziej drastyczne, a teraz to jest ranienie takie bardziej intelektualne, w białych rękawiczkach często. Ranienie, czyli krzywdzenie drugiej istoty. I my mamy przez te przeobrażenie siebie, przez te rzucenie, tak jak wąż rzuca tą skórę, najtrudniej mu z łba schodzi ta skóra, jak rzuca, tak u, u ludzi też, najgorzej ten łepetynę <laughs> oczyścić, ten umysł, zmienić się z tego ja krzywdzącego, raniącego w ja miłującego, czyli akceptującego, e, który rozświetla, niekoniecznie się tym manifestuje, ale rozświetla w tych chwilach takich wchodzących w kontemplację. Iwona, jeszcze tutaj aż się prosi, żeby powiedzieć właśnie, co hamuje to życie, co, bo śmierć to jest coś odchodzi, żeby narodziło się na nowo. I to musimy wiedzieć, to jest śmierć, to jest koniec i początek, to jest jedno, jak jedna dłoń, tak? Kończy się i początek.
Czy w zasadzie można powiedzieć tak, śmierć jest dokładnie tym samym, co poród. Tylko poród przychodzimy w ciele fizycznym,
Tak.
a odchodzimy bez ciała fizycznego, tylko rodzimy się w ciele duchowym.
I, ale zauważ, że narodziny są śmiercią w świecie energetycznym.
Tak, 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 dokładnie.
Tam znikam, pojawiam się w ciele. To też jest śmierć, z jednej strony śmierć, a tu narodziny. I tak samo jest przy wychodzeniu już końcowym, tak?
Tak jest.
Wychodzisz tu i znikasz, ale pojawiasz się tam.
Tak.
I tak samo my, wiesz, biologia mówi, że my nie mamy w D N A czegoś takiego jak kod śmierci. Nie ma. Jest ym, chwilowe uśmiercanie y, starych komórek, czyli nieśmiertelność polega w nas na tym, że giną komórki stare i nowe się rodzą. Tak jak płuca mamy co cztery dni nowe.
Teraz pytanie, u kogo chorują? Co trzymasz? Jakie skamieliny trzymasz na poziomie płuc? Jakie zamrożone emocje?
No właśnie, a jeżeli byś zobaczyła człowieka młodego, y, który ma litr wody w płucach, nagle, ni stąd, ni zowąd, co byś powiedziała o takim przypadku?
Jeśli... No właśnie, co on zatrzymał tutaj? On zatrzymał smutek. On zatrzymał problemy rodzinne, ma jakieś na sercu. I zauważ, jak ludzie często mówią, jego mam na sercu, to mój problem, ten problem leży mi na sercu. Ciągle z tym sercem, z klatką piersiową. To jest oddech. Mało tego, to jest brak wolności. Płuca są związane z oddechem i powietrzem, no, z wolnością.
Wolno.
Zawsze kto ma kłopoty z oskrzelami, krtanią, tym poziomem, tym, płucami też, to zawsze mi pokazuje, straciłem wolność. Z jakiegoś różnego poziomu, tak? A jak robię wgląd, to często jest to czarna opaska na, e, tutaj, na krtani, na gardle, tak.
Znaczy,
Czasami nawet szubienica widzę, czyli nie ma ciebie, żyjesz życiem innych, życiem y, tym matrixowym, możemy powiedzieć, czyli y, społecznym. Nie ma ciebie tutaj, więc y, odzyskać siebie, żeby wiedzieć, gdzie ja mam iść. Odzyskać siebie. A jak żyjesz ciągle pracą, nadwyrężasz się, nie rozluźniasz, to kiedy ty dla, dla siebie masz to na to scalenie czas? Kiedy? Jak ciągle coś robisz. A jak nawet się trochę scalisz, to przez martwienie o bliskich tracisz tą energię. Także płuca jak najbardziej niechęć życia. Niechęć życia. Czyli właściwie co ja tu robię? Z obowiązku, dzieci ma, no to z obowiązku. Nie żyje. Jak robi z obowiązku, nie żyjesz. I ja miałam wiele takich przypadków, może niewiele, ale kilka, gdzie już osoba była bardzo ciężko chora i ja tak mobilizuję, jakie masz marzenia, bo jak ty nie masz marzeń, to ty nie będziesz żył. Ja mam marzenia, ja mam dla kogo żyć. Zauważ, jakie słowa.
no właśnie.
Nie dla siebie, ja mam dla kogo. Ci wszyscy szybko podchodzili. Więc o, jak ja, były też takie słowa, jak ja wyzdrowieję, to ja będę wiedział, na co ten czas użyć. Odwrotnie, nie wyzdrowiejesz. Nie wyzdrowiejesz. Najpierw musisz wiedzieć, co chcesz realizować, po co tu chcesz to ciało jeszcze kombinezon zatrzymać. Zacznij to robić na miarę możliwości Żeby ta dusza zobaczyła, że nie marnujesz tutaj, że ona, że ona ym, no nie, trudno powiedzieć, nie traci czasu, ale że nie ma tej nudy, że ona nie realizuje swego planu. Więc jeśli, jeśli ja nie realizuję marzenia duszy, bo moim pragnieniem jest i warto sobie ciągle przypominać, duszo, ja chcę realizować tylko twoje marzenia, a jej marzenia są takie, że zadowalają mnie, rodzinę i jeszcze w świat. To są marzenia duszy. O jedności, pięknie, rozświetlaniu. Więc to nie jest egoistyczne, absolutnie nie. Działania z umysłu są egoistyczne, tylko egoistyczne. A jeśli robię coś dla innych z rozumu, to znaczy, że w konsekwencji oczekuję na wdzięczność, jakąkolwiek. Będzie mi miał kto podać herbatę, jak będę stary, nie? Czy będę stara. No to jest czekanie na wdzięczność. Nie, że...
No nie, nie tylko, ale zobacz, jak ja, jak właśnie ktoś tam mówił, że na stare lata kto mi poda herbatę, jak ja nie będę mógł, czyli on już programuje siebie, że on jak będzie stary, to będzie tak schorowany, że on nawet tej herbaty sobie nie zrobi sam.
Ale zauważ, Iwona, co się dzieje. Teraz jest takie przyspieszenie niesamowite, galopujące, wszystko się szybciej materializuje, a jak rozmawia z ludźmi, to ona mówi, no tak, muszę się zabezpieczyć, bo jak mi tam zamkną przedszkole, jeśli zamkną szkołę, jeśli każą, będzie przymus tego. Je, rozumiesz? Ja mówię, a ty wiesz, że ty sobie teraz to tworzysz? Jak ileś razy powtórzysz coś, to to, to już masz w swojej rzeczywistości.
Tak, dokładnie.
Albo też są tacy, co gnają szybko, szybko, żeby zdążyć. Ojej, bo nie zdążysz, nie zdążysz tego. Jasne, że możesz nie zdążyć, ale w pośpiechu i w emocjach są zawsze niewłaściwe decyzje. Więc co by nie było, wyciszam się, wchodzę, zadaję pytanie, co by nie było. A jeśli chodzi o przyczyny chorób, no chciałabym tutaj taki też bastion obalić mały, totalną biologię. To ty na to?
No powiem ci, że ja nie do końca się zgadzam z tą totalną biologią.
Bo?
Nie zgadza mi się to, co jest w tym, w opisie chorób. Ja troszeczkę, wiesz, zajmowałam się, znaczy no, zajmowałam się nie w sensie zajęć, tylko czytałam troszkę i jakoś to ze mną nie współgra. Wiesz, u mnie jest tak, że jak ja coś zaczynam czytać i od razu mnie coś odrzuca albo przyciąga.
I nawet nie analizuję co, bo ja wiem, że to nie jest dla mnie, to nie jest zgodne ze mną.
Mhm. No tak, ale gdybyś miała argument dać, bo ja, ja tu mam y, pewien argument. Sama się na tym przekonałam, tak patrzeć na to, co Louisa Hay powiedziała odnośnie chorób. To jest podobnie w tej totalnej biologii, że jakiś partii odpo- co jest ogólny schemat. Podobnie jak, y, który to dał, jakiś tam ten senniki, że to jak ci się śni, to jest to. I ludzie święcie w to, tam wchodzą w to.
Tak.
Nie, nieprawda. Wszystko jest indywidualne i o to mi tu chodzi. Każda przyczyna chorób jest indywidualna. Jak mówimy o płucach, co mówiliśmy, płuca co cztery dni powinny być nowe, więc jasne jest, że jeśli są chore, to tu to coś trzymasz. Ja mówię ogólnie. Ale co? To już jest indywidualna sprawa, prawda?
No właśnie.
Także ja jestem nawet sama w szoku, co mi w sesjach wychodzi, co ja sama bym nawet nie wpadła na ten pomysł, że, że coś takiego może być. I jak ja mogę opisać to w schematach, skoro każdy pacjent ma inne?
No oczywiście, każdy człowiek jest indywidualny.
Tak.
Ja się też nie zgodzę z tym, że właśnie jest jakiś tam szablon i musisz dopasować wszystkich ludzi do tego szablonu. Absolutnie nie.
Mhm.
Natomiast jeszcze powiedz mi, co byś powiedziała o chorobach dzieci, bo też taki przypadek, młoda osoba ma y, trzyletnią y, córeczkę i praktycznie to dziecko z chorób nie wychodzi, no matka w sumie też.
Moja kochana, jest ogrom informacji na ten temat. Pierwsze, co mi się nasuwa, to medycyna chińska mówi, chora matka, chore dziecko, lecz matkę. Prosto.
Jest.
I, i w narządach to samo mamy, tak? Jeśli chora jest wątroba, lecz matkę, czyli nerki, zajrzyj do nerek. Natomiast y, jeszcze inne rzeczy, ja, jak, jak ja przez lata praktykuję, najpierw zobacz fizycznie, co zakłóca przestrzeń życia dziecka. Fizycznie. Cieki wodne, czy nie ma telewizora przy głowie, bo szłam do domu, jak badałam, to dzieciak z chorób nie wychodził, ja przychodzę, a łóżeczko przy telewizji, a oni tam siedzą dalej i codziennie oglądają, a dziecko małe śpi. Nie wiem, ile on miał, dwa latka, trzy latka to dziecko. Więc wiesz, takie techniczne rzeczy trzeba najpierw zrobić. Pytanie, co je? Najpierw odstaw to, co śluzuje, najpierw odstaw, wiesz, antybiotyki. Pra- pracowałam nieraz z ludźmi, którzy nie mogli wyjść z antybiotyków.
Ja mówię, no trzeba się przełamać, trzeba odstawić, wejść w roślinne antybiotyki, w naturalne jedzenie, nawet gdybyś miała to odchorować, poleżeć, bo choroba to wiemy, to jest nic innego jak oczyszczenie.
Tak jest.
Przetrwa. Do tego ćwiczenia zadawałam, jak pobudzić nerki na przykład, bo zależy to akurat, jeśli było coś z nerkami, z nerkami, ze strachem, więc z tą intuicją kładłam i mówię, a teraz wejdziemy w twój strach, tak? Więc wielowarstwowo pracuję. I przepracowałam strach, przeprac- ćwiczenia z nerkami robiła, weszła w odpowiednie wyżywienie i zakończyły się, bo nie mogła, dziewczynka, pamiętam, trzynastoletnia, nie mogła wyleźć z antybiotyków przez gronkowca w jelitach. <clears throat> I bez antybiotyków, no bo one nie działają, poprzez uwolnienie jej od jej przyczyn, od strachu, zainicjowałam scenę strachu, uwolniła się. I takich, no to jeden z przykładów był, tak? Jeden z przykładów. Także sny nam, wiesz, niektórzy mówią, a wystarczy tam pięć godzin spać, jak dobrze się odżywiasz, to mało snu potrzebujesz. Absolutnie szamani mówią, że nie, jest wiele warunków, żeby szamańskie, uzdrowicielskie inaczej mówiąc, te mieć właściwości i podróżować w czasie poza ten czas, który mamy materialny, typowy, to oni mówią długi sen. Raz, że w jakiejś fazie snu odpoczywasz, w tym ciężkim snu, gdzie regenerujesz się, potem wchodzisz w stan R E M, gdzie dusza ma szansę ci przemówić, przemówić, czego chce od ciebie lub czegoś, jak zadawałaś pytania, żeby ci odpowiedzieć na jakieś pytania. Więc te osiem godzin to mówią minimum trzeba spać. Tylko nie, nie, nie dzień poświęcać, no, my po prostu wszyscy za późno chodzimy spać, to o to chodzi, nie?
Dokładnie.
Tak.
Dokładnie.
A, a dzień, ranek jest bardzo rześki, bardzo odżywczy, a niektórzy śpią do południa i tu tracą tą energię. To nie o taki sen mi chodzi, prawda? To nie o taki sen.
No.
No, co jeszcze tutaj mamy na zakończenie, bo nie chciałabym już, żeby to tak długo było. Czy jeszcze...
Czyli tak, podsumowując tak, żyjmy dla siebie głównie. Jeżeli będziemy dla siebie żyli i siebie kochali, to będziemy dobrzy dla innych i będziemy dużo miłości dawali innych, tak?
Tak, tak, tak.
Umierajmy świadomie.
Umierać świadomie, zakodować sobie, że odchodzę świadomie, lekko.
Tak.
Lekko odchodzę. I daję wolność, nawet jak się ktoś bliski w rodzinie powiesił, ja mu daję, akceptuję wybór jego śmierci. Nie interesuje mnie, gdzie on pójdzie.
Ja mogę potem jako uzdrowicielka tam wejść w tą przestrzeń i mu pomóc, jeśli on będzie chciał. Ale akceptuję jego, czy wpadł pod samochód, czy się powiesił, czy se tam żyły podciął. My musimy to zaakceptować. Bo ja, czym ja, kim ja jestem, że ja mam w twoją wolną wolę ingerować? Nie? Więc, więc akceptujemy jego, jego odejście. Natomiast z, jeśli jestem już na poziomie uzdrowiciela, to w różny sposób mogę wejść i zapytać, czy ty chcesz, żebym coś z tym zrobiła, pomogła. Nie? I to są działania ogólnoludzkie. Co jeszcze było mowa?
Czyli tak, dziecko choruje, najpierw sprawdzamy żyły wodne, urządzenia, a później leczymy matkę.
A, o dziecku. Tak, ja też nie wiem, czy leczymy, ale na pewno zapraszamy matkę, żeby ona zwróciła uwagę na siebie, bo dziecko zawsze jest obrazem matki. Matka ma kłopoty z sobą, to dziecko przejmuje, tak jak kot, kot przejmuje choroby domowników, zwłaszcza tej, która się opiekuje nim, czy pies też przejmuje.
Tak.
A co dopiero dziecko. Dziecko chce los tego pokrzywdzonego rodzica, który cierpi, który narzeka, który jest tym typem biedactwa. Dziecko chce wspomóc i na siebie bierze tę chorobę. To jest taki jeden z przykładów, ale to niekoniecznie, to jest jeden z.
Ale często tak, często tak jest.
Jeden z. Natomiast obserwuj dzieci. Twój stan samopoczucia pokazują dzieci, pokazują zwierzęta. I prawdziwie, no może się tu narażę właścicielom zwierząt, zwierzęta dla mnie powinny być na wolności. Na wolności. W pierwotnym planie nie było czegoś takiego jak udomawianie zwierząt. To jest nieszczęście. A potem te krzyżówki, różne rasy robienie, żeby dla biznesu, to już jest biznes. Potem te wyrzucane psy, no, no, no to jest wszystko chore. Ale na koniec jeszcze może powiem tak, bo wiesz, no wiadomo, że <laughs> nie wypełnimy wszystkiego. Kochana, ja jak tutaj się zaczęłam przyjeżdżać do lasu, bo kupiliśmy sobie najpierw tą działkę wielką, ten domek, w którym teraz mieszkamy, przyjeżdżaliśmy tutaj każdą wolną chwilę i las mam tutaj zaraz, parę metrów. I jak zbliżałam się do lasu, jak wchodziłam na spacer, to las w lesie było głośno od ptaków. Ja to na wiosnę zauważyłam. Teraz tak ptaki już nie, nie ćwierkają jak wiosną, ale wiesz co, wchodziłam do lasu i zastanowiło mnie to, one milkną. Ptaki milkły, kiedy wchodziłam do lasu. I tak się zastanawiałam, czy one mnie nasłuchują, czy one mnie się boją.
I wiesz co, po tylu miesiącach, po roku do mnie dotarło, że ja miastowa nie pasowałam energetycznie do przestrzeni żywiołów, ziemi, matki ziemi. I ja wiele miesięcy pracuję nad połączeniem się prawdziwym z ziemią i będę to obserwowała na wiosnę, czy wchodząc z tą moją łagodnością już i akceptacją do ziemi, do żywiołów, jak zachowają się ptaki. Bo jak będzie zero agresji dla życia, dla, wiesz, dla tych dzieci Matki Ziemi, to one mi to pokażą. Także każdy mieś, mieszczuch ma to przejść, żeby z żywiołami się pogodził, zaprzyjaźnił ze wszystkimi istotami, nawet tymi, co mówimy, bakterie, bo ja też zawsze o bakterie, ale teraz już wiem, jak boimy się bakterii, mamy w czystości żyć, ale jak boisz się bakterii, wirusów, to one cię traktują jak pożywienie i zaczynają zżerać. Więc tutaj w tej całkowitej przyjaźni ze wszystkimi istotami żywymi, to nasze życie się zmienia i ja będę, na, ja będę co jakiś czas mówiła, co mnie się zmieniło, no bo nagrywam, póki co nagrywam i sama jestem ciekawa, jak to będzie. A ty zaobserwuj, jak ty wchodzisz do lasu, co się dzieje. Też jesteś miastowa.
No wiesz, sześć lat mieszkałam, siedem lat mieszkałam na wsi, przy samym lesie.
No, okej, a teraz, wiesz, no i ale zaobserwowałaś las, jak się, jak się zachowywał las, jak wchodziłaś? Nie, bo nie myślałaś o tym, prawda?
No, no właśnie nie.
No, nie zastanawiałaś się.
Przytulałam się tylko do drzew, ale jakby no nie myślałam pod takim kątem jak ty.
Tak, tak. I wiesz, my teraz to już wiem, też kiedyś nie wiedziałam, że żeby z drzewem rozmawiać, one bardziej reagują, jak mówimy driada, tak? To tak jak na ziemię, ziemia fizyczna i drzewo fizyczne to drzewo, sosna, dąb. Natomiast energetyczna ziemia to Gaja, duchowa Tara. A i właśnie energetyczne drzewo to driada. Ja z driadą się rozmawiam, przyjmuję informacje, proszę. No i, i w tym pięknym duchu przyjaźni z wszystkimi istotami żywymi przytulam Cię, dziękuję serdecznie naszym widzom. Dziękujemy za uwagę, za Wasze pytania.
Przytulamy również ich.
Dziękujemy za subskrypcję. Ja dziękuję za subskrypcję, żeby ta wiedza szła do, do większej ilości y, ludzi.
Właśnie, żeby przekazywali następnym, bo ta wiedza twoja jest bardzo, bardzo potrzebna w tej chwili.
Mhm. No jest potrzebna. No, no, no każdy, kto, kto ma na mnie trafić, to trafi, ja to wiem, tylko no ciągle za mało nas jest tych, którzy uzdrawiają i rozświetlają. Czyli wszystkiego dobrego, do usłyszenia i do, do zobaczenia. Wspaniałości życzę.
Dziękuję bardzo i wzajemnie i dla wszystkich. Pa.